Witam wszystkich bardzo serdecznie i w dzisiejszym filmie chciałem zaprezentować kurki, które <clears throat> w sumie nawet wczoraj w nocy przenosiłem je tutaj, robiłem jej takie osobno. Teraz już jest taki okres wczesno-przedwiosenny. To jest kurki rasy dominant trójbarwny, kurka starego typu, żywotna. Powiedzmy, że to jest dwukrotnie dłużej przeżywa ta kura niż taka e, typowa nioska, którą tam można powie, powiedzmy kupić, e, na, kupić teraz na rynku. E, typu jak nie wiem, czy Rosa. Teraz są takie bardzo popularne te, te rasy. Ja, <clears throat> ja przerabiałem i Leghorny i powiem tyle, że Leghorn jako, bo jeżeli mówimy o, o, o nioskach, to pierwsza e, powiedzmy nasuwa się e, i od której też zaczynałem, no to Leghorn, kura, która e, wszyscy mówią, a nosisz super jajka, ale z Leghornem mniej więcej sytuacja wygląda tak, że Leghorn jest kurą, która nie jest stabilna. Co to znaczy? To znaczy, że ta kura musi, musi mieć odpowiednie warunki. I w warunkach zmiennych ta kura już nie jest taką super nioską, jak to e, wszędzie e, się mówi. Ta kura musi mieć odpowiednią temperaturę, odpowiednią wentylację, naświetlenie i wtedy rzeczywiście ta kura fajnie nosi jajka. W innym wypadku ta kura nosi taka, e, powiedzmy te, e, od wiosny do, do, przez całe lato, to fajnie ta kura rzeczywiście nosi jajka. Przychodzi okres jesienno-zimowy i ta kura przestaje nosić albo nosi tak bardzo, bardzo mało. Powodem jest tego to, że ta kura potrzebuje właśnie ciepła, stabilności, takiej, no, takiej yy, yy, warunków bytowych, które nie są zmienne. Tak jak w, w kurnikach przydomowych, no to jednak te zmienne występują i to dość, dość duże, zwłaszcza zimą, gdzie te kury są wypuszczane, raz, że są wypuszczane na wybieg, dwa, no zimno, no nie we wszystkich kurnikach jest to ogrzewane, ocieplane, no różnie, różnie to bywa. Dlatego ta kura w większości pokarm, który tam spożywa, no to ona pożytkuje na samo ogrzanie, bo to jest taka typowa lekka kura, która Przy warunkach takich jak są na fermach, gdzie zapewnione właśnie jest to naświetlenie odpowiednie, temperatura, wentylacja i temperatura, wentylacja i w sumie, w sumie, w sumie tyle. No nie wiem, co, co jeszcze mogłoby być. I wtedy ta, ta kura rzeczywiście nosi te, powiedzmy te trzysta czy trzysta kilka jajek rocznie, ale przy warunkach takich domowych, przydomowych kurników to nie są, to, to nie jest do, do spełnienia. Przychodzi zima, tak jak mówiłem, no ta kura e, e, na samo ogrzanie pożytkuje to wszystko, e, pokarm na, na samo ogrzanie, a później dopiero w drugiej kolei na produkcję jajek. Drugą kurą, którą ja osobiście testowałem, to była Rosa. I ta kura już jest bardziej taką stabilną kurą. No, nosi też tych jajek, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, no niektórzy mówią dwieście osiemdziesiąt, ja tego nigdy nie sprawdzałem. Różnie, różnie to, to i każde warunki, powiedzmy, że to jest uwarunko-, to przy optymalnych warunkach to pewnie gdzieś około dwieście osiemdziesiąt, siedemdziesiąt taka kura potrafi znosić rocznie jajek. Ale e, kura e, jednoroczna, to znaczy się, że jeden rok i to jeszcze nie wiadomo, jak to do końca będzie. Dużo miałem takich, dużo ludzi, których, z którymi rozmawiałem, właśnie narzekało, że te, te kury po roku zaczynały zdychać, zaczynały się kłopoty z tymi kurami i tak dalej. No niektórzy nie zwracają uwagi, no powiedzmy, że warunki bytowe też mają znaczenie, jak, jak te kury są żywotne. To, to, no to tego nie, nie można być na sto procent pewny, ale w większości ludzi to powiedzmy, że, że narzeka. Dwa lata dla takiej kury to jest naprawdę już duży wysiłek, żeby przeżyła dwa lata. Co jeszcze tego? No, w większości kury, które tam można nabyć, to są kury gdzieś tam z ferm i, i to też tam różnie to bywa z tym wychowaniem tych kur, no bo normalną rzeczą, gdzie się pojawiają pieniądze, tam sentymenty, nie ma sentymentów. I tam są oszustwa na typu na, na tygodniach, na tygodniach życia kury, to są oszustwa, no powiedzmy, że są sprzedawane w dwudziestym pierwszym tygodniu, no to ta kura powiedzmy, że, że nie ma tych dwudziestu jeden tygodni, te kury są sztucznie przygotowywane do, przygotowywane do, do um, sztucznie przygotowywane do sprzedaży. E, Są karmione, niektóre kury mają rozepchane wole, przez co i też u nas jedzą tego pokarmu więcej i co powoduje to, że te kury są otłuszczone, otłuszczone mniej niszą jajek i dodatkowo są podatne na różne choroby.
Dlatego ja e, zdecydowałem się na właśnie taką kurę, e, która nosi mniej jajek, ale jest ładniejszą kurą, e, spokojniejszą kurą, e, bardziej odporną na warunki. Pewnie, że każdemu, każdej kurze trzeba te warunki odpowiednie bytowe za, zapewnić. U mnie kury mają raz w tygodniu sprzątane. Po y, sprzątaniu mają y, wysypywane suchą dezynfekcję przed, przed ściółką i dodatkowo, dodatkowo wszędzie jest, poza tym wszędzie, posypywane jest y, ziemią okrzemkową. To powiedzmy, że no tam jakiś to jest wydatek, ale, ale to skutkuje, że taka profilaktyka zapobiega rozwojom raz, że jakichś chorób, a dwa pasożytów, które by mogły tak samo pogorszyć stan zdrowia kury. Jak to tak zwana ptasiniec, tak zwany inaczej wampirem kurzym, powodu, może powodować nawet, jak się bardzo populacja ptaszyńca roz, rozwinie w kurniku, może powodować nawet śmierć, może nie bezpośrednią kury, ale pośrednią, bo kury często, często kury, jak jest duża inwazja ptaszyńca, no to mają anemię, anemia powoduje, że odporność, no i z automatu rozwijają się i dodatkowo ta kura, która powiedzmy była najbardziej, najwięcej zaatakowana, później zaraża pozostałe, no bo patogeny, no to drogą kropelkową, no i to tak w sumie zamknięte koło. Dlatego też jest ważne, żeby te warunki jakby nie były dla kur zapewnić takie w miarę, w miarę e, e, przyzwoite, bo ja wizytowałem różne kurniki i różne, e, różnie to też bywało. Dlatego e, ja uważam, że e, trzeba, jak, no tu w sumie w Krakowie to tak się mówi, jak się dba, tak się ma. No i, i coś w tym powiedzeniu jest, że jak się zadba, no to też później te, te są rezultaty są jakie, jakie są. Ja, e, tak jak mówiłem, no teraz już e, przygotowuję się do sezonu lęgowego. Te kury są dzielone. E, planuję mm, nastawić inkubator, powiedzmy tak, żeby było na koniec lutego pierwsze kurczęta. Dlatego już te kury są już y, dzielone gatunkami, żeby, y, żeby po prostu już przygotować się pod y, inkubację. Tak jak mówiłem, no te kury były wczoraj przenoszone tutaj.
Jeszcze nie mają przygotowanego wyjścia na wybieg. Tutaj będzie wycinana dziura i tutaj mają wybieg taki na, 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 na zewnątrz, także będą sobie spokojnie wychodzić. No i to też jest waż-, ważne. Naświetlenie, naświetlenie, e, sucho w kurniku, e, czysto, tak jak tu jest, kurnik jest cały drewniany. Troszeczkę tutaj jak, jak e, ta pogoda, no to nieraz tak potrafi mocno e, lać i wiać jednocześnie, że przebije przez e, tą szalówkę, która jest na zewnątrz e, kurnika. Także no, no, warunki są jakie są, mocny jest wiatr, no i to są takie anomalia, zdarzają się rzadko, ale się zdarzają. E, wentylację mają też zapewnioną, także e, taki drewniany to taki zdrowy, tak jak gołębnik, to są drewniane, e, drewniane to najbardziej e, dla, dla zwierząt e, pomieszczenia, w którym się najlepiej czują. Jest to, jest to jakby nie było też e, tak jak to drewno i takie jakieś szczeliny, to są takim doskonałym, takie doskonałe kryjówki dla właśnie ptaszyńca. I dlatego ja uważam tak osobiście, że e, każda osoba, która e, chce założyć kury albo planuje założyć kury, żeby, jeżeli to jest możliwe, to samemu wykluć kurczęta albo kupić kurczęta. Bo kurczęta nie, nie, nie przenoszą tak już tak, w takim stopniu jak i jak kury, bo kupując kury od kogoś, chyba że mamy kogoś sprawdzonego, wiemy od kogo kupujemy, no to powiedzmy to jest to takie już ryzyko jest dużo mniejsze. Ale kupujemy, kupując na jakimś targu z niewiadomego jakiego pochodzenia te kury, my nigdy nie wiemy jaki, w jakich warunkach by bytowały te kury i, i razem z kurami przynosimy to yy, wszystko, co było niedobrego w poprzednim kurniku. Także yy, ja uważam, że najlepszą, najlepszą metodą jest właśnie kupowanie jajek do wyklucia lub kurcząt. Wtedy już się te e, takie zagrożenia, takie e, chorobo, chorobotwórcze, e, pasożyty już nie jest się, nie, nie przenosi się bezpośrednio, choć e, kury na wybiegu zawsze są narażone na, na, na coś takiego, no bo przy, przylatują dzikie ptaki e, typu wróble, e, synegarlice i one przenoszą dodatkowo, no ale już, już tego bezpośrednio już tak my zmniejszyliśmy po prostu to, to, to ryzyko do tak powiedzmy do, do maksymalnego stopnia jak wyklujemy, bo resztę w stu procentach nie możemy tego. Dlatego ja wysypuję e, ziemię okrzemkową, kury dostają odpowiednią, tak jak teraz to czosnek do, do karmy, żeby wyodpornić tak samo te kury. No i o, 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 ogólnie, żeby miała wodę, w lecie mają zakwaszaną, żeby te patogeny się nie rozwijały, to, to w jakimś tam stopniu e, powoduje, że te kury nie, hoduj, nie chorują. Ja w tym roku wychowałem, e, w tym roku, raczej w roku wcześniej, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, wychowałem dwieście kurcząt i siedemdziesiąt pięć indyków, z czego, e, z czego indyk żaden nie padł, siedemdziesiąt się wykluło, siedemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć się wy-, wychowało, e, a kurczęta, a kurczęta nie wychowało się pięć, ale to nie dlatego, że zdechły, tylko dlatego, że moje dzieci się bawiły kurczętami, a, a były w odchowalniku na zewnątrz, no i zanim ja e, zobaczyłem, no to już było po temacie, było pięć na minusie. Także e, teraz dzieci już tak troszeczkę podrosły, już tak może, no trzeba bez przerwy, e, no to chwila nieuwagi i ja myślałem, że się fajnie tak patrzą do tego, do, do odchowalnika, a tam, a one wyciągały, a to tak dzieci bez czucia, no i to wtedy, to, to takie był minus przez to, że, że dzieci, a później przy odchowaniu nic się nie, nie, nie tego, ja osobiście nie szczepię i dlatego uważam, że jak się wyprowadzi linię, czy to są gołębie, czy to są e, kury, czy inne zwierzęta, odpowiednio nie przynosi się jakichś, jakichś różnych rzeczy, żeby to nie miało kontaktu z, z, z chorobami i tak dalej, to jest się w stanie hodować to wszystko w przyzwoitym, w przyzwoitych takim standardzie, gdzie, gdzie nie ma chorób i jednocześnie nie szczepić. Bo szczepienie to już stado samo z siebie już jest odporne, nie znosi się, no i jak się dba o, o jeszcze dodatkowo, jak są w miarę to, za, to wszystko zadbane jest, no to, to, to później skutkuje tym, że no, no zdrowie, zdrowie w stadzie jest i nie ma, nie ma kłopotów. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na kolejne filmy. Eee, spróbuję jeszcze nakręcić filmy z resztą stada, ale e, powiedzmy w jakiś taki lepszy dzień, taki gdzie nie będzie już tak, tak wiało, tak mokro, bo te kury przez, przez to, że też były przekładane tutaj już, no to trochę są wystraszone. Bo to takie przekładanie to jednak powoduje to, że kury, kury no takie płochliwie się robią, no bo teraz były oddzielone te kury, łapane, przy, przekładane, no i to takie, no i takie się dzikusy się na, na tego, muszą się uspokoić i nakręcę film. Ja w, u siebie w hodowli mam sześć gatunków kur, w czym kurek ogólnie to jest między cztery a siedem, to takie małe stadka są, i kogutów między jeden a dwa, w zależności tego, no najwięcej dwa koguty są W Lagenfelderach to są dwa koguty, a wreszcie to jest po jednym kogucie, no bo też jest kurek jest mniej. Pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji kanału. Jeżeli się podobało, kciuk do góry. Zastanawiam się też opinię. Chętnie odpowiem, jakby ktoś chciał coś do, dopytać, to chętnie też o, odpowiem, odpiszę na, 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 na pytania zadane w komentarzach. Pozdrawiam, do widzenia.